Cześć wszyscy, ja jestem Jester i dziś opowiem wam o najbardziej ikonicznej postaci w tej grze, czyli Wilsonie. Bez zbędnego przedłużenia, zaczynajmy. Nasz dzisiejszy bohater posiada sto pięćdziesiąt punktów głodu, sto pięćdziesiąt zdrowia i dwieście punktów sanity. Po czterech grach dni można zauważyć, że Wilson ma krótki zarost, po ośmiu dniach zarost urośnie do średniej formy i finalnie po szesnastu dniach broda osiągnie swoją finałową formę. Nasz zarost będzie nas chronił przed zimnem, im dłuższy zarost, tym większa ochrona. Warto dodać, że broda nie przegrzewa nas w lato, mimo tego, że logicznie by było, jakby tak robiła. A czy coś jeszcze możemy zrobić z naszą brodą? Możemy ją na przykład ściąć. Jeśli użyjemy brzytwy na naszej brodzie, obetniemy ją o jeden poziom i dostaniemy dziesięć punktów sanity. Dodatkowo jeśli zetniemy długą brodę, to dostaniemy sześć kłębków brody, jeśli zetniemy średnią brodę, to dostaniemy dwa kłębki, a jeśli krótką, to tylko jeden. Z kłębków brody można zrobić kilka ciekawych rzeczy, na przykład jeśli czujecie w sobie duszę artysty, to możecie zrobić dywan. Jeśli jednak nie jesteście wielkimi fanami dywanów, to możecie zrobić mięsną kukłę z czterech desek, czterech kłębków brody i czterdziestu punktów zdrowia. Po postawieniu kukły zauważymy jej ikonę przy naszym zdrowiu, a jeśli umrzemy, będziemy się mogli odrodzić naszą kukłą. Dosyć fajna sprawa. Tak w ogóle warto wspomnieć, że kłębki brody wypadają też z czarnych królików, zarówno tych małych, jak i dużych. Króliki lubią się czarne, kiedy nasze sanity jest na poziomie czterdziestu procent lub niższym. To wszystko na temat podstawowych umiejętności Wilsona, ale Wilson posiada też swoje drzewko umiejętności, a czym jest to drzewko? Już tłumaczę. Na chwilę nagrywania tego filmu jest osiem postaci, które posiadają swoje własne drzewka. Po kilku dniach gry tymi postaciami dostaniemy jeden punkt, maksymalnie można mieć piętnaście punktów, odblokujemy wszystkie punkty po siedemdziesięciu pięciu don't starve'owych dniach. Punkty przechodzą między światami, więc przejdźmy do drzewka Wilsona. Ale najpierw chcę powiedzieć, że jeśli ty, mój drogi widzu, dotarłeś do tego momentu filmu, to znaczy, że film może ci się podobać, a jeśli moje filmy ci się podobają, to zachęcam do subskrybowania mojego kanału, nic to nie kosztuje, a mi bardzo motywuje do pracy. Dziękuję za uwagę i przechodzimy do reszty filmu. Wilson posiada cztery kategorie w swoim drzewku. Zacznijmy od pochodni. Na lewo mamy trzy skille, które zwiększają czas trwania pochodni. Jeśli mamy wszystkie trzy skille, pochodnie zużywają się o około pięćdziesiąt procent wolniej, a następnie mamy trzy skille, które zwiększają zasięg świecenia pochodni. Jeśli mamy wszystkie trzy, pochodnia świeci na tym samym poziomie co latarnia. Jeśli odblokujemy trzy skille z tej kategorii, możemy wybrać umiejętność, która pozwala nam rzucać pochodnią. Po rzuceniu pochodnią pochodnia wbije się w ziemię i będzie dawać światło tak jak latarnia, kiedy wywalimy ją na ziemię. Następnie mamy kategorię alchemii i tu już rzeczy robią się trochę ciekawsze. Pierwszy skill pozwala nam zamienić trzy patyki w kłodę, tak samo jedną kłodę w dwa patyki. Po odblokowaniu tej umiejętności możemy wybrać perki z transmutacji surowców typowo kamiennych, transmutację kryształów i rzeczy typowo zwierzęce. Dużo tego jest, więc zamiast gadać o wszystkim z osobna, wymienię tylko te ciekawsze, a resztę rzeczy, które możecie zrobić, widzicie właśnie na ekranie. Zacznijmy od kamiennych rzeczy, które są trochę średnie. Najfajniejsze jest chyba zmienianie marmuru w Moonrocka, ale robienie flinta z kamienia też się czasem przydaje. Przemiana gemów wygląda już nieco lepiej. Wilson może sobie pominąć zmianę berła i dekonstrukcję jego dla opalu, bo może go zrobić tak o.
Fajna rzecz, do tego zmiana gemów może się też przydać, jeśli mamy nadmiar tych gorszych gemów, a chcemy mieć trochę tych lepszych. Fajnie się to może kombować z gemowymi drzewami, a z tych typowo zwierzęcych transmutacji fajne jest zmienianie dużego mięsa w małe mięso i zmienianie kawałków zębów w kawałki kości. Następnie mamy kategorię brody. Na lewo mamy zwiększoną ochronę brody przed zimnem. Ze wszystkimi trzema perkami broda chroni nas przed zimnem o siedemdziesiąt procent dłużej niż zwykła broda. Na prawo mamy trzy umiejętności przyspieszające rośnięcie naszej brody. Ze wszystkimi perkami broda urośnie do maksymalnej długości w dziesięć dni. Dla porównania przypomnę, że normalnie broda rośnie szesnaście dni. Po rozdaniu minimum trzech umiejętności w zakładce brody możemy odblokować umiejętność, która pozwala nam chować jedzenie do naszej brody. Trochę to obrzydliwe, ale przynajmniej praktyczne. Najkrótsza broda da nam jeden slot na jedzenie, średnia broda da nam dwa, a najdłuższa broda da nam aż trzy sloty na jedzenie. Jedzenie będzie gniło w niej tak samo jak w zwykłym ekwipunku, ale broda nie zalicza się jako ekwipunek, więc jeśli mamy w brodzie mięso, to duże króliki nie będą nas atakować. Zostały nam dwie umiejętności do omówienia. Jeśli rozdaliśmy dwanaście umiejętności i zabiliśmy Fuel Weavera, to możemy wybrać stronę cienistą. Tak samo jeśli mamy już dwanaście punktów i zabiliśmy Celestial Championa, to możemy wybrać stronę lunarną. Po wybraniu cienistej strony Wilson potrafi przerabiać Dreadstone w Pure Horror i Pure Horror w Nightmare Fuel. Dostaje też dziesięć procent ochrony przed obrażeniami od cienistych potworów. Co ciekawe, ta ochrona stakuje się z armorem. Poza ochroną bijemy też dziesięć procent więcej obrażeń wszystkim istotom księżycowym. Jeśli wybierzemy stronę księżycową, to tak samo jak w przypadku cieni mamy dziesięć procent ochrony przed mobami lunarnymi i dziesięć procent obrażeń przeciwko cieniom. Możemy też zamienić trzy naładowane szkła księżycowe w jedną sztukę czystego blasku i jeden czysty blask w dwie sztuki naładowanego szkła księżycowego. To wszystko na temat Wilsona. Dziękuję za oglądanie, ja byłem Jester i do następnego odcinka. Cześć!